Witam, witam jednego. Mam do was informację. Ono dzisiaj to tych informacji dostaliście od groma się ode mnie. Czekam, jak się nazbierze, bo chcę wam dać info. Yy, siema, siema. Yy, ogólnie muszę teraz jechać do kumpla, bo komputer jego, bo akurat mu coś siadło, a nie mam zamiaru yy, u niego robić tego, wolę wziąć jego komp i u siebie w domu na spokojnie zrobić tego kompa. Możecie sobie zamawiać te pozdrowienia, to wszystko, na plik dostajecie wszystko. Tylko tak jak mówię, no teraz mnie nie ma, nie ogarnę wam. Wieczorkiem wam ogarnę na spokojnie sobie te pozdrowienia, te. A jutro około czternastej startujemy z pozdrowieniami następnymi. Tylko dopiero od czternastej. Żebyście wiedzieli, że, żebym was nie oszukał. To jest mała informacja, jak ktoś jeszcze nie zdąży, weź sobie, to niech sobie odpali i odsłucha to, co ja przed chwilą powiedziałem. Dobra, trzymajcie się, wieczorkiem wam znowu będę ogarniać wam te zaległe pozdrowienia, bo już zamówiliście, a jak mnie nie ma w domu, to dlatego informuję, żeby nie było. No dobra, trzymajcie się, Ben.